Cześć, mam na imię Krzysiek i serdecznie witam na moim kanale. W poprzednim odcinku, do którego skrót znajdziecie tutaj, pokazywałem, w jaki sposób składałem monocykl. Nowy monocykl QA-U X S R G B, R G B, bez S. W każdym razie nie udało mi się złożyć go do końca, dlatego że nie dostałem w przesyłce adaptera do montażu hamulca. Złożyłem reklamację, sklep dosłał brakujące części i w tym odcinku pokażę, w jaki sposób zamontowałem hamulec. Myślę, że ten odcinek jest przydatny nie tylko dla posiadaczy monocykli, dlatego że nie ma wielkich różnic pomiędzy montażem hamulca hydraulicznego w rowerze i w monocyklu. W instrukcji obsługi monocykla nie znalazłem zbyt wielu informacji o tym, jak montować hamulec, więc w większości korzystałem z instrukcji montażu hamulca, jaką znalazłem na stronie Shimano. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Teraz szybki rzut oka na skarby, które dostałem w nowej przesyłce. Dostałem uchwyt do umocowania klamki hamulca. Dostałem aż dwa adaptery. Tak się sprzedawca spiął, że przysłał mi aż dwa. Jeden jakiś no-name, być może jest to robione na zamówienie Quaxa. Chociaż tu jest jakaś marka A dwa Z, może to jest producent. A drugi Shimanowski. Oba mają jednakowe wymiary, więc wybiorę sobie ten, który mi się bardziej podoba. Chyba ten ma taki bardziej delikatny wygląd. Na adapterze mamy opis. Podczas montażu opowiem, jakie są rodzaje uchwytów do hamulców hydraulicznych i czym się różnią adaptery. I przy okazji powiem, co oznaczają symbole, które znajdujemy na tych adapterach. Montaż adaptera pokażę na przykładzie widelca rowerowego. Produkcja monocykli jest na tyle wąska, że nikt nie produkuje niektórych części dedykowanych wyłącznie monocyklom, na przykład hamulców, czy powiedzmy pedałów. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, jest mi dużo łatwiej pokazywać pewne rzeczy na widelcu rowerowym, dlatego że to jest akurat widelec, gdzie nie był zamontowany hamulec tarczowy, a mamy montaż do hamulca tarczowego.
Na początek przyjrzyjmy się adapterowi. Na adapterze mamy informację A D, bo to jest adapter, I S, bo jest to adapter, który przykręcamy do montażu I S. I dalej mamy P M. Dlaczego P M? Dlatego, że tutaj jest system montażu hamulca P M. Teraz następna rzecz. Tutaj mamy otwory nienagwintowane. Gwint jest w adapterze. Dlatego przekładamy śrubę i łapiemy sobie jedną śrubą, potem drugą i po złapaniu śrubami dokręcam to kluczykiem. I za chwilę przestawię kamerę po to, żeby pokazać, jak to wygląda z innego kąta. Tak być nie powinno, ale to się zdarzyło w moim monocyklu i potrzebowałem wyjąć koło z widelca, żeby łatwiej pokazać, w czym rzecz. Otóż do mojego monocykla producent dostarczył, właściwie to chyba nie producent, tylko sprzedawca, dostarczył za długie śruby. To nie były oryginalne śruby do mocowania adaptera. Efekt tego był taki, że z tej strony śruba wyszła, a to jest odległość, na jakiej już zaczyna pracować tarcza. Dlatego musiałem, co będzie widoczne na kolejnych ujęciach, musiałem dać podkładkę. Podkładkę tutaj pod łeb śruby, po to, żeby ta śruba nie wystawała i nie zahaczała o tarczę. Normalnie takie coś nie powinno mieć miejsca, ale ponieważ u mnie wystąpiło, to chciałem na to zwrócić uwagę. O tę śrubę się nie obawiam, dlatego że ona jest poza tarczą, więc tutaj się nic nie będzie działo. Natomiast ta śruba, no niestety nie może tak zostać, dlatego że ona będzie zaczepiała o tarczę. Muszę ją odkręcić i dać dodatkową podkładkę. Przypadkowo byłem przygotowany na tą okoliczność. W oryginale jest jedna podkładka. Ja dołożę jeszcze dwie. I na razie niech tak będzie, a docelowo rozejrzę się za śrubami, które będą odrobinę krótsze.
I dociągam zalecanym przez Shimano momentem sześć niutonometrów. W tym momencie spojrzymy sobie z innego kąta na mocowanie hamulca. Standard I S polega na tym, że tutaj jest taka płaszczyzna, do której jest przymocowany adapter. Natomiast standard Post Mount, czyli P M w skrócie, wygląda w ten sposób, że od razu do widelca przyspawany jest element, który jest nagwintowany, tak jak tutaj widzimy. I do tych otworów nagwintowanych będziemy przykręcali bezpośrednio hamulec. Taka jest zasadnicza różnica pomiędzy standardem I S a dwoma pozostałymi standardami, czyli standardem P M i stosowanym najczęściej w rowerach szosowych flat mount. W tamtych dwóch systemach nie mamy otworów ustawionych równolegle do osi koła, tylko od razu otwory są w płaszczyźnie, w płaszczyźnie koła.
Ilustruje to przykład hamulca przedniego koła w moim gravelu. Mogę tu wyraźnie pokazać kierunek ustawienia śrub mocujących adapter. U jednego z moich kolegów widziałem system P M w monocyklu i nie wiadomo, jakie rozwiązania przyjmą się w przyszłości. Dlatego wspomnę o systemie flat mount. Może kiedyś pojawi również się w monocyklach. Trzeba tylko zauważyć, że mocowania przedniego i tylnego hamulca mogą się różnić. Dodatkowo śruby mocujące hamulec mogą przechodzić na wylot i być przystosowane do założenia zawleczki zapobiegającej wykręceniu się śruby. Więc trzeba mieć śruby dedykowane do zamocowania takiego hamulca. Ale przy użyciu odpowiednich adapterów można hamulec tego typu zamontować do ram przeznaczonych do I S lub P M, więc jeśli komuś hamulec typu flat mount zalega w piwnicy, to nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby założyć go sobie do monocykla. Adapter musi być dostosowany do określonego systemu montażu i do średnicy tarczy.
Producenci ułatwiają to nam. Na przykład Shimano podaje tablicę, na której znajdziemy informacje. Adres jest aktualny w chwili nagrywania filmu, to może się zmienić, ponieważ Shimano dosyć często aktualizuje swoje informacje. W każdym razie znajdujemy tutaj symbol znajdujący się na adapterze z opisem, jak należy rozumieć poszczególne znaki symbolu, a poniżej mamy tablicę dla poszczególnych systemów montażu, jak dobrać adapter dla danego systemu montażu pod określoną średnicę tarczy.
Najwyższa pora, żeby przejść do przykręcenia hamulca. Hamulec na czas transportu jest zabezpieczony taką zawleczką, która zapobiega wysunięciu się tłoczków hamulca. Przed montażem oczywiście należy tą zawleczkę usunąć. Zanim wyjmę tą zawleczkę, Shimano zaleca zrobienie jednej rzeczy, a mianowicie kilkukrotne naciśnięcie dźwigni hamulca. Naciskam dźwignię hamulca. Mam nadzieję, że to widać, jak pracują klocki. Wyjmuję zawleczkę. Teraz już dźwigni hamulca nie wolno nam dotykać. Jeśli porównamy to sobie z szerokością tarczy, to nie powinno być problemu z włożeniem na tarczę. Tak więc odwrócę sobie cały ten zacisk hamulca. Wkładam go na tarczę, tak żeby tarcza trafiła pomiędzy okładziny. Dokręcam tak, żebym miał możliwość jeszcze poruszenia w prawo i w lewo całym tym zaciskiem. To samo robię z drugą śrubą. Dlaczego chcę mieć możliwość poruszenia całym zaciskiem w prawo i w lewo? Dlatego, że teraz muszę ustawić zacisk w takim położeniu, żeby on dobrze pracował na tej tarczy. I tutaj mamy dwie szkoły. Jedna szkoła zalecana przez Shimano, i od niej zaczniemy, jest taka, że trzeba zacisnąć Szczęki, czyli naciskamy na dźwignię hamulca. Proszę zobaczyć, co się dzieje w momencie, kiedy naciskam. Szczęki łapią tarczę i cały ten mechanizm zaczyna się przesuwać. On się w jakiś tam sposób ustawia. Przytrzymuję zaciśniętą dźwignię hamulca i łapię najpierw jedną śrubę, potem drugą. Przy naciskaniu dźwigni hamulca zauważam wyraźny ruch tarczy w jedną i w drugą stronę. Wskazuje to na to, że szczęki nie są ułożone symetrycznie i jedna bierze szybciej, druga później. Będzie wymagało to jeszcze jednak doregulowania. Q A X z kolei rekomenduje, żeby zajrzeć sobie z tej strony pomiędzy okładziny i zobaczyć, w którym miejscu znajduje się tarcza. Czy ona jest dokładnie w środku, czy jest przesunięta w jedną stronę. Tutaj zauważymy taką rzecz. Jeśli będę naciskał dźwignię hamulca, to jedna szczęka, ta, nazwijmy ją wewnętrzna, ponieważ ona jest bliżej płaszczyzny koła, w pierwszej kolejności dotyka do tarczy, natomiast druga dotyka odrobinę później. Widać to z mojego punktu, że tarcza jest troszeczkę spychana na zewnątrz. Ja spróbuję przestawić trochę ostrość na tarczę, jeśli mi się uda. Mam nadzieję, że tak. Jeśli teraz będę naciskał dźwignię hamulca, to można zauważyć, że tarcza jest spychana na zewnątrz, co by wskazywało na to, że trzeba cały układ przesunąć do środka. Pomimo tego, że samoczynnie ustawiło się to w takim położeniu. Więc zgodnie z zaleceniami Q A X-a zrobimy tak, że ja tutaj odkręcę tą śrubę, lekko ją popuszczę. Dobra, mówię to, a wy nic nie widzicie.
Lekko odkręcę śrubę, tak żebym miał możliwość ruchu. Lekko odkręcę drugą i spróbuję delikatnie przesunąć do środka. Ponownie dokręcam śrubę i sprawdzam, czy tarczę, czy tarcza jest obejmowana równomiernie. Jeśli tak, jeśli tarcza znajduje się dokładnie w środku pomiędzy okładzinami, to mogę przyjąć, że regulacja została zakończona sukcesem. Ostatnią czynnością jest przy użyciu takiego klipsa przypięcie linki do przygotowanego przez producenta miejsca. Ten klips po prostu trzeba tutaj wcisnąć. I w tym momencie rower jest już całkowicie złożony. Może monocykl, bo niektórzy mogą się oburzyć, że nazywam to urządzenie rowerem.
Jak się używa, to się zużywa. Ta prawda dotyczy także monocykli. Dlatego jeśli zużyły się klocki, to polecam obejrzenie tego filmu, do którego skrót tutaj umieszczam. Na tym filmie pokazałem, w jaki sposób można wymienić sobie klocki w hamulcach tarczowych. Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do oglądania pozostałych i oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału.